Cześć, mam na imię Step. Chcę cię nauczyć wielu rzeczy. Leci do nieba. Jest bardzo szybki. Można nim wybrać się bardzo daleko. Teraz rysujemy. Wyciągnij kartę, zgadnij, co rysuję i włóż odpowiednią kartę po odgadnięciu. Na zewnątrz jest brązowe. Spróbuj ponownie. Jeszcze nie wiesz? Pomogę ci jeszcze trochę. Ma skórkę pokrytą włoskami. To, co narysowałem, to kiwi. Może mieć wiele smaków. Hawajska czy margarita, którą z nich lubisz najbardziej? Zaczyna się na literę P.
Pizza.
Rysunek skończony.